Cześć, witajcie, ja jestem Kamil i witam Was w drugim odcinku typowania Team of the Week do EA FC 25 na moim kanale. Jeżeli Wam się ten odcinek spodoba, zachęcam do zostawienia łapki w górę, jak i wbicia na inne socjale, link w opisie, a ja bez zbędnego przedłużania zaczynam. A bramkarzem w naszym dzisiejszym zestawieniu będzie Muslera, który zagrał fenomenalny mecz w tureckim hicie i to właśnie dzięki niemu Galatasaray wygrało 3-1 z Fenerbahce, ponieważ Fenerbahce w tym meczu miało 25 strzałów, z tego 10 celnych na bramkę, a oczekiwane bramki wynosiły prawie 3,5. Na lewej obronie znalazł się Calafiori, który strzelił swojego debiutanckiego gola na 1-1 w meczu z City. Grając na lewej obronie, mecz skończył się z wynikiem 2-2, a Calafiori zszedł w 74 minucie z kontuzją. Pierwszym środkowym obrońcą dzisiejszego odcinka zostaje Konsa, który w 88 minucie zagwarantował Aston Villa bramkę na wagę zwycięstwa. Finalnie Wilki wygrały z wynikiem 3-1. A drugim środkowym obrońcą zostaje Alderweireld, który dał Antwerpii prowadzenie w spotkaniu z Westerlo i kiedy wszystko wskazywało na to, że spotkanie zakończy się remisem, strzelił w 95 minucie gola na 2-1, czego dosłownie nikt się nie spodziewał. A prawym obrońcą dzisiejszego odcinka zostaje Teze, który potrzebował raptem 9 minut, by dać prowadzenie swojej drużynie, która finalnie wygrała wynikiem 3-1 z Le Havre. Na defensywnym pomocniku znalazł się Morsi, podobnie jak Alderweireld postanowił strzelić w bramkę w 95 minucie, odbierając zwycięstwo Southampton. W tym meczu zrzucił ich pod siebie w tabeli na pierwsze miejsce spadkowe. No i mówcie sobie, co chcecie, ale ja postanowiłem docenić Polaka Rodaka, no i na CDM-ie znalazł się u mnie Urbański, który w 24 minucie otworzył wynik spotkania debiutanckim golem dla pierwszego zespołu Bolonii. Finalnie udało im się wygrać z Monzą 2-1. Dwie bramki wpadają na konto Lo Celso, a dzięki temu wpadają 3 punkty na konto Realu Betis. Getafe strzeliło co prawda w 93 minucie, ale to za mało. Na lewym skrzydle znalazł się w tym tygodniu Diaz, który w przeciągu 2 minut zanotował 2 trafienia i jest to jego czwarta i piąta bramka w 5 spotkaniach Premier League. Także Mane ma nowego następcę, a Liverpool dalej kosi. Na prawym skrzydle znalazł się tym razem Olise, który jest świetnym transferem ze strony Bayernu, co pokazał również w spotkaniu z Werder Bremen, bo 22-latek potrzebował raptem 70 minut, by strzelić 2 gole i gdyby to było mało, dołożył również 2 asysty, ale to był mecz w wykonaniu Francuza. No i nadeszła pora na napastnika jedenastki, a zostaje nim nikt inny jak
Nicholas Jackson. Nicholas Jackson.
który brał udział we wszystkich bramkach tego spotkania przeciwko West Hamowi, strzelając 2 gole i notując asystę, nie zostawił nic po przeciwnikach. I jak w zeszłym odcinku postanowiłem dodać 5 dodatkowych zawodników, także zaczynajmy. A jak już mówimy o braku przeciwników, to warto wspomnieć o Nicei, które rozjechało Saint-Étienne aż 8-0, a Moukoko strzelił w 13 minut 2 gole i zanotował asystę. Crystal Palace dowozi remis po spotkaniu z United, które w wcześniejszym meczu wygrało z wynikiem 7-0 i myślę, że nie muszę dużo mówić o tym zawodniku. 15 strzałów i 0 bramek na konto United. Także bronił jak ściana. Stuttgart wygrywa z wynikiem 5-1 z BVB, a Milot, który jest trzecim dodatkowym zawodnikiem na tej liście, notuje 2 asysty i dokłada własną bramkę w tym spotkaniu. A żeby nie być gorszym, to Mittelstädt również postanawia asystować 2 razy w tym spotkaniu i trafia na miejsce numer 4. I w ostatnim przypadku derby Mediolanów wydawały zakończyć się remisem, ale to Gabbia w 89 minucie przekierował to spotkanie na korzyść AC Milanu, strzelając na 2-1. I to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Jeżeli Wam się spodobało, możecie zostawić łapkę w górę. No i nie zapomnijcie dać znać, kogo zabrakło w dzisiejszym odcinku, kto nie załapał się na listę. Zapraszam również na moje socjalki, link w opisie. Do następnego i cześć!